Chyba wszyscy chcemy, myślę, taką mam nadzieję, tak chyba czujemy jako ludzie, żeby Adwent, w ogóle takie okresy jakiejś bardziej wzmożonej pracy nad sobą samym w okresie tym roku liturgicznego były takie spokojne. Adwent to się też mówi, że to jest taki czas radosnego oczekiwania i takiej pracy nad sobą, ale która jest zawsze w kontekście przyjścia Pana Boga, który właśnie do nas codziennie przychodzi przez, przypominamy sobie moment właśnie Jego narodzenia, ale też właśnie przygotowując się do paruzji, czyli powtórnego przyjścia. Cały czas jest, trwamy w tym czasie, kiedy właśnie jest Jego przychodzenie. I chyba wszyscy chcemy, żeby to był raczej spokojny czas. A dzisiaj Ewangelia pod koniec tego pierwszego tygodnia nas bardzo mocno wybija, bo mówi też o takich momentach, które są bardzo trudne. Mamy przykład niewidomych, którzy idą za Jezusem i krzyczą. W innej Ewangelii jest powiedziane, że uczniowie bardzo uciszali tych ludzi. Mówili, no nie krzyczcie za naszym nauczycielem, dajcie mu spokój, on tutaj nic do was nie ma, zostawcie nas w spokoju. I oni są nam, myślę, dani dzisiaj w tej Ewangelii, bo jest bardzo dużo pewnie takich rzeczy, które w nas krzyczą, albo daj Panie Boże, że krzyczą, czy krzyczały, które są jakąś złością, niezgodą na zło, które się dzieje. I takich uciszaczy zewnętrznych możemy mieć wielu, jakieś takie osoby bliskie, które mówią właśnie, żeby nie podnosić głosu, żeby o to jakoś nie walczyć, ale myślę, że mamy dużo też takich uciszaczy wewnętrznych, albo jest to jakaś taka pycha mówiąca, a jakoś to sobie z tym sam poradzę, sama poradzę. Może też być właśnie jakaś rozpacz, która mówi, a już właśnie nic się z tym nie da zrobić i machamy ręką. Tak czy inaczej ten krzyk zostaje w jakiś sposób taki stłumiony, bym raczej powiedział, właśnie niż uciszony. A ci dwaj dzisiaj, oni nam bardzo mocno udowadniają, że takiego krzyku nie wolno uciszyć. Że jeżeli można powiedzieć takim krzykiem wobec zła i niezgodą wobec zła, nawet można by było się pomodlić, że Bóg jest po stronie niezgody na zło, a nie tylko jakiegoś takiego właśnie, nie wiem, uciszania emocji, żeby ich nie było widać. Zobaczcie, że wszystko, co się dzieje dla tych dwóch niewidomych, dzieje się w jakiejś totalnej ciemności, no bo oni nie widzą, a jednak decydują się na ten krok wiary, czy taki zaufania, który też dzieje się w ciemności. Oni nic nie wiedzą o Jezusie, oni tylko mają nadzieję, tylko wiarę. Zresztą Jezus dzisiaj stawia im proste pytanie, czy wierzycie, że mogę to zrobić? Oni mówią prosto, tak, możesz to po prostu zrobić, masz taką moc. I on mówi, nie, według waszej wiary niech to się stanie.
Za moją przyczyną, ale według waszej wiary. Że nie trzeba wcale jakiejś wielkiej siły w ciemności, żeby wykonać ten krok, tylko właśnie trzeba wiary, żeby się na to zdecydować, nie uciszając w gruncie rzeczy właśnie tego krzyku. Dlatego, że zło, ono uderza w taki sposób, że chce nas uciszyć. To znaczy, żeby jednak nie walczyć o dobro, żeby się nim nie dzielić, żeby jeżeli dzieje nam się jakieś zło, żeby raczej właśnie to jakoś uspokoić, żeby z tym się jakoś ułożyć. I dzisiejsza Ewangelia może właśnie o tym mówi. To znaczy, że może są w nas już takie rzeczy, które nie krzyczą, a powinny. Może są takie rzeczy, które są nieułożone i dobrze, żeby wybuchły w nas, żebyśmy podnieśli w modlitwie jakiś krok, a to się już nie dzieje. Zobaczcie, że dobro, jeżeli ono w naszym życiu jakoś się wydarza, to my się od razu tym chcemy dzielić. Tak jak Jezus mówi tym dwóm, których właśnie uzdrowił, mówi: tylko się nie dzielcie z nikim. Mówi to przez taką dyskrecję, żeby go nie uważano jako nauczyciela. Oni od razu o tym opowiedzieli. Znaczy nie da się w ogóle tego zatrzymać. Natomiast zło działa odwrotnie. Zło mówi: nie dziel się, nie mów nikomu. Zostań z tym sama, zostań z tym sam. Przeżywaj mnie w skrytości. Ono nas tak właśnie zamyka. Święty Tomasz z Akwinu mówi: dobro, ono się rozlewa, chce się dzielić, a zło, ono chce się wlać, ono chce zatrzymać. Więc jeśli są takie rzeczy, które też w tym okresie Adwentu, one, żeby był spokój, żeby się ułożyły, bardzo potrzebują właśnie wybuchnąć, bardzo potrzebują wyjść na zewnątrz. Może potrzebujemy czy coś sami wykrzyczeć na modlitwie, czy coś opowiedzieć komuś, bo się absolutnie na to nie zgadzamy. Jeżeli to jest zło, to musimy mieć pewność, tak jak tych dwóch, że Bóg jest przeciwko temu, a po naszej stronie niezgody na zło. Nie jest, nie chce nas uciszać, tak jak chcieli uczniowie, ale mówi raczej mów, opowiadaj o tym. Ja jestem po to, żeby cię słuchać, żebyśmy się złu sprzeciwili. Więc jeżeli coś uciszyliśmy, jeśli coś zostało zamknięte, jeżeli coś zostało zepchnięte, to może właśnie Adwent jest też tym dobrym czasem, żeby też tym krzykiem, tą niezgodą się pomodlić, tym, co nam nie pasuje, tym, co trzeba zmienić, ale już się tak może właśnie ułożyliśmy. Prośmy Pana Boga, aby to wszystko wzburzył, tak jak dzisiaj przyszło tych dwóch wzburzonych, po to, żeby zobaczyć, żeby wykonać ten krok nawet w ciemności, ale w wierze do Pana Boga, że właśnie On może to zmienić. On może z tego nawet zła, z tej rany czy z tej trudności wyciągnąć właśnie dobro.